W dzisiejszym odcinku pogadam sobie o wielkim powrocie bohaterki do serialu 19+. Informatorem tego filmu jest Zuza, której bardzo dziękuję za wiadomość. Nie tak dawno Anka dodała TikToka, na którym gada, że wraca jedna z najbardziej lubianych postaci. Następnie Gaba potwierdza jej słowa i coś wspomina o tym, iż kogoś odzyska. Niestety nagrania nie mogę pokazać, bo na nim jest muzyka, za którą mógłbym dostać strajka. Podobno widzowie mają być bardzo zadowoleni z tego powrotu. Poczytałem sobie tam komentarze i ludzie pisali, że wraca Ala, Jola lub kuzynka Ali, nawet niektórzy wspominali o Irku. Moi drodzy widzowie, powiem wam zupełnie szczerze, pokazała wam randomową osobę, w dodatku siedzi plecami i ktoś ma się domyślić, kto to wróci. To znaczy mieliście wejść na jej Insta, bo tam niby miała być odpowiedź. Ala to na pewno nie była, gdyż ma krótsze włosy, więc na pewno odpada. Jola ma loki, a ta osoba ma proste włosy. Plus już jej nie było, kiedy Wolska zaczęła pracę na planie. Kuzynka Ali? No też nie ona, bowiem z tyłu wygląda na kobietę, a nie na dziewczynkę. Aczkolwiek kolor włosów się zgadza. Irek tym bardziej, Irek tym bardziej, bo wraca bohaterka, a nie bohater. Z tych wszystkich dziewczyn, które odeszły, najbardziej posturą przypomina Elę, nawet kolor włosów się zgadza. I jeśli ktoś ma wrócić, to właśnie stawiam na Karolinę, ponieważ kiedyś na Insta mówiła, że wróci. Później z tej deklaracji się wycofała, lecz wiadomo, jakie jest życie. Nigdy nie mów nigdy. Natomiast ja jestem święcie przekonany, iż tam siedzi Różycka. Po prostu was wkręciła. Posturą, stylem ubierania i kolorem włosów. Pasuje jak ulał. Reasumując, jak dla mnie to kolejny bejt z jej strony i pokazała wam Monikę. Dlatego na tym nagraniu nie ujawniła twarzy, bo ludzie by ją zeżarli w komentarzach. A tak wyświetlenia się zgadzają. Dzieci całe happy, że ktoś wraca i gitara. Sorry, że mówię dzieci, ale po tych awatarach było widać, kto najbardziej przeżywał ten wielki powrót. Jak dla mnie, Anka bawi się uczuciami swoich obserwatorów, a jeśli serio jej siostra ma wrócić na plan, to ciekawe po jakiego grzyba, skoro Ali już nie ma. Chyba że młoda po 3 sezonach skapnie się i będzie jej szukać. A znając produkcję, to wcale bym się nie zdziwił, jeśli będą budować wątek na kogoś, kogo nie ma. Bo odpowiedź na jej Instastory była taka: jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz w komentarzu bohaterka, a przypnę ci serduszko i daj koniecznie znać w komentarzu, czy cieszyłbyś się, gdyby to właśnie ona wróciła?